Dzień dobry.
Dzień dobry, dobry wieczór. No dzisiaj niedziela, miała się kończyć Leśna Przygoda Ojców z Córkami, pierwsza edycja i kolejny raz lekcja w tym roku. Ta edycja się nie odbyła, bo nikt nie przyjechał poza nami. I jak ty się czujesz z tym, córuś, że nikt nie przyjechał na naszą imprezę?
No. Powiem tak, że no, jakby mieliśmy plan B i ten był też fajny, ale było mi smutno, że nie przyjechaliście, bo my się na to cieszyliśmy, przygotowaliśmy się, a wy nie przyjedziecie po prostu, nic nie ten. I piszecie, że jest to dobry pomysł i tak, i potem się nie spakujecie i nie przyjedziecie, to potem to nie ma sensu pisać, jak nie przyjedziecie.
Mieliśmy trochę rozkmin, chociaż <clears throat> ja akurat poczekam do środy z jakby rozkminianiem, co się stało. Natomiast takie pytanie do Was o feedback. Dlaczego to właśnie, czego zabrakło, czego było za dużo, co nie zadziałało, co spowodowało, jakby czego zabrakło w tym, żebyś zdecydował się na przyjazd z córką na ten weekend. <clears throat> Wszystko było przygotowane, nawet pogoda piękna była zamówiona, chociaż prognozy były zupełnie inne. Więc ja nie rezygnuję, będę to robił dalej, tylko będzie mi łatwiej, kiedy dostaniemy feedback. Co zrobić, żeby przekonać Was albo żeby zachęcić, tak?
Tato, jak ty się z tym czujesz?
Jak ja się z tym czuję?
Czułeś. Czułaś.
Ja to liczyłem się z tym, że nikt nie przyjedzie, bo nikt się nie zgłaszał. Jakaś część mnie chciała wierzyć w to, że przyjedziemy i że też ktoś przyjedzie. Natomiast tak, nie wiem, no nie wiem, co nie zadziałało. Przy trochę strachu, że się zniechęcę do robienia tego następnym razem. No ale głównie to na dzień dzisiejszy to prośba o feedback, co tutaj można było zrobić inaczej. A może to po prostu jest pomysł, który mi się wydaje świetny, a kompletnie nie ma grupy docelowej. To jak patrzę w internecie, jest sporo wyjazdów dla grupy syn-ojciec, <clears throat> natomiast ojciec-córka właśnie nie ma, to też taki pomysł. No i może dlatego nie ma, że nie ma na to chętnych. My w każdym razie spędziliśmy weekend w namiocie. Zrobiliśmy las w słoiku i z Karolem ugotowaliśmy pyszne dania. No ale nie będziemy wam o tym opowiadać.
I powiem, żeby było fajnie, gdyby tu byliście, bo ten las w słoiku to było chyba to najlepsze, powiem. Czekaj, gdzie my ten las w słoiku mamy?
Pięknie. W samochodzie już mamy.
Okej.
Także dajcie znać, czego następnym razem, czego potrzeba, czego było za dużo, czego za mało. Każdy feedback będzie przydatny. A my się żegnamy z Antoninem i do zobaczenia, do napisania.
Do zobaczenia.
Cześć.